Dzień dobry. Strzelec. Nie, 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 nie. Świat się nie kończy. Nie. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Bardzo dużo fatalizmu. Niepotrzebnego. Przecież ze wszystkiego można wyjść. Naprawdę ze wszystkiego. Tutaj, co by się nie działo, jakiegokolwiek rodzaju ostateczne rozrachunki, niech się strzelec nie martwi. Tu odebrana cała radość życia. Nie, nie, tutaj ten z Państwa, kto ma zrozumieć, zrozumie tutaj, do czego ja czytający zmierzam i co próbuję odszyfrować. I co nazwać słowami. Żałoba to też stan, który mija. Najważniejsze, żeby sobie dać czas na przeżywanie, a nie 3 razy więcej roboty, 3 razy więcej obowiązków i robienia tak naprawdę wszystkiego, co mnie od tego stanu odciągnie. Ja tak naprawdę, mimo że stan jest jaki jest, to czuję z Państwa strony taką łagodność i opiekę. Przede wszystkim dla Państwa, żeby sobie jej dostarczyć. Imię Marek. Od razu. Marek i Ilona. Ale, bo mamy sytuację, Państwo wiedzą tu jaką. Od radość po smutek. Ale naprawdę to trzeba, tu trzeba sobie dać czas i nie będę Państwu filozofować, nie będę umoralniać ani bardzo, bardzo skupiać się na dojściu do sedna sprawy, ponieważ ono już się pokazało. Natomiast ja będę pytać o to, jak Państwa wesprzeć po prostu przy pomocy kart. Ponieważ tutaj No, wszystko musi mieć swój czas. To, co się tutaj dzieje, również. Mówimy też... Tutaj mam dwie takie sytuacje oczywiście. Jedna mówi o tym już wypowiedzianej sprawie, a druga dowiedziałem się, że zostałem zdradzony. No i po prostu no wiadomo, jak zależy człowiekowi, to wiadomo, co się wtedy dzieje. Ale coś pozytywnego, żeby strzelca podnieść. Zemsta nie jest dobrym rozwiązaniem. Więc raczej nie. Raczej nie. Nie pomogą sobie Państwo. Nawet jeżeli by to miało ulżyć, to tak naprawdę to będzie bardzo chwilowe, a potem będzie jeszcze gorzej. To jest ulga na 5 minut. Nie przejdzie. Ale oczywiście <clears throat> dopytuję dalej tutaj, skupiając się na pozytywach, ale tutaj od Państwa. Państwa rola jest kluczowa. Że się dowiedziałem, że no muszę przetrawić to, czyli sobie dać czas. I też proszę nie unikać tematu. No tak. Świat się nie kończy. Trudne wydarzenia przychodzą po to, tak jest skonstruowany świat, żebyśmy my od tych wydarzeń skomplikowanych czegoś się nauczyli. Po to one są. I po to Państwo teraz stanęli twarzą w twarz z taką sytuacją, żeby coś dla siebie bardzo cennego wyciągnąć. Państwo nie muszą od razu wiedzieć, co to jest, bo z reguły się nie wie. W sensie taki głębszy sens tego wszystkiego. Po co? Bo to, co się teraz wydarzyło, to jest jeden z etapów. Później pojawią się kolejne. Tylko teraz Państwo są na etapie otrzęsienia się z tego szoku. A potem Państwo zobaczą, jak emocje zejdą, co się wtedy będzie dziać. Coś pozytywnego dla strzelca, czyli No, energia wyższej wiedzy i tutaj jest pokazane. Spróbuj to w sprytny sposób obejść. Przepraszam, nie. Nic nie obchodzimy tutaj. Podejść do tematu bardzo sprytnie. I czym ten spryt miałby się, w czym miałby się zawierać u strzelca? <clears throat> Nie, proszę się nie torturować, tylko jak najszybciej, czytanie wychodzi 6 września, rozpracować temat. Tymi emocjami, póki świeże, jak najszybciej je zutylizować. Ja zawsze polecam wypisanie. Konsekwentnie polecam wypisywanie tego na papierze chińskim ołóweczkiem i naprawdę pomaga. Oczyszcza bardzo, bo pisanie ma terapeutyczną moc. Nie na komputerze, tylko właśnie odręcznie. Więc tutaj to jest właśnie to, jeszcze nie torturuj się, nie pogrążaj się, nie wyrzucaj sobie, że zostałeś oszukany. Zostałeś oszukany z jakiegoś powodu. Ta sytuacja, to oszustwo ma ci pokazać jakąś prawdę o tobie samym. I jaka tu jest prawda dla strzelca? Co tutaj ma być? Czego ma się strzelec nauczyć z tej sytuacji? Że nie masz kontroli nad wszystkim, że nie dasz rady. Nie dasz rady, strzelcu kochany, doprowadzić do takiej sytuacji, czy utrzymywać takie sytuacje, że wszystko jest pod twoją kontrolą i zawsze będzie. To jest lekcja dla ciebie. Tu chodzi o to, żeby ta sytuacja się zadziała po to, żebyś się zatrzymał i zastanowił się, jak u ciebie z kontrolą. Bo pokazuje się nadmiar tego zachowania. I no, trzeba sobie przemyśleć, czy faktycznie albo postaw się na miejscu tej osoby, prawda? Czy też chciałbyś być tak kontrolowany, czy tak po prostu na zasadzie lustra, tak odbijamy. To jest właśnie to. Czyli zatrzymanie, bo nastąpiło wydarzenie, zatrzymujesz się, strzelcu, i badasz swoje sprawy kontroli. Jak to jest? Bo pokazało się, że tak naprawdę, przepraszam, ale kontrola zniszczyła tutaj bardzo dużo.
A jak z intuicją strzelca? Nie słyszał? Nie czuł? Jak, że coś jest nie tak? Jak z intuicją u strzelca? Słyszę takie słowa, nie miałem czasu. Strzelec nie zorientował się na czas? Czyli nagle? Bo to, że tutaj ta fizyczność występuje, nie mamy absolutnie wątpliwości. Natomiast no ciekawie tutaj u Państwa, co tutaj sam strzelec we własnej osobie, który no nagle, tak, czyli mamy ten szok. To czekamy, niech to, znaczy tak, z jednej strony no trzeba najpierw poczekać, tak, niech te emocje zejdą, a jak już odrobinę lepiej się Państwo lepiej poczują, zutylizować te emocje. Po prostu od razu doraźna pomoc, ja Państwu polecam wypisanie, jak już wspomniałem. No tutaj no zdecydowanie Państwo potrzebują. Więc działamy, działamy, działamy i mają Państwo nakierowane czy potwierdzone. Tak, że to o to chodzi. Tak, chodzi o kontrolowanie moje nadmierne. Tak, chodzi tutaj o to, żeby tematem się zająć jak najszybciej. Tak, bo czuję, że tak, mnie to męczy. Więc jak najszybciej. O, dobra. Co tutaj? Wskazówki, jak podejść do tematu strzelca. Nie, zamykanie się. Tu chodzi o to, że tak, Państwo są pozamykani teraz, ale jeszcze są w tych emocjach. Nie, nigdy więcej żadnych związków, nigdy więcej żadnych jakichś tam znajomości czy przyjaźni. Mówią tak Państwo, ponieważ są jeszcze w dość świeżych emocjach. Spokojnie, tu proszę nie przyspieszać niczego. Absolutnie to nie jest wskazane, to Państwu zaszkodzi.
I też tutaj podchodzimy do sprawy nie jako, bo mnie skrzywdzili, tylko jak ja to mogę zamienić sprytnie na swoją korzyść. Czyli jak nauczyć się czegoś o sobie. Wiedza o sobie ratuje. I to jest właśnie to. Tylko że w Państwa przypadku, jak już zostało wspomniane, jest to opanowanie wiedzy na temat kontrolowania, jakie ja mam zapędy, jeżeli chodzi o ten temat. Aha, o tak, zdecydowanie. Bardzo ważna lekcja dla Państwa. Strzelec we własnej osobie się pokazał, więc tutaj nie ma wątpliwości żadnej, że tam się kryje lekcja dla Państwa. Życie Państwu po prostu podesłało takiego człowieka, który miał pokazać, no bo w jaki inny sposób mógłby najdobitniej świat, wszechświat pokazać, czegoś nauczyć przy pomocy drugiego człowieka. I to jest właśnie to. I tak trzeba podchodzić do sprawy. Proszę nie przedłużać, obwiniając się albo mając pretensje na cały świat i wszystkich ludzi wokół. Skontrolować to trochę. Słowa, które padają. Bo tutaj chodzi o bardzo ważną rzecz, czyli ta wiedza na temat kontroli własnej i to znaczy innych ludzi. I po prostu trzeba, im wcześniej Państwo się tak opanują, taki spokój, kontrola emocji, tym szybciej przez to Państwo przejdą. A wyrzucenie tylko przedłuża. No tak, jest czas stop. Też podejść do sprawy ze strony duchowej. Nie mamy tutaj mowy o żadnym typie zatrzymywania, przytrzymywania spraw, bo jest ryzyko pojawienia się takiej życiowej bierności, apatii. Im szybciej, tym lepiej. Więc tutaj proszę sobie też dać szansę. Czyli pracujemy nad emocjami, przerabiamy je, przyglądamy się im, co one mi chcą powiedzieć, proszę sobie wszystko zapisywać. Jak się dzisiaj czuję, Jak głębokie są poszczególne emocje, typu moja złość, moje rozczarowanie. Poopisywać sobie, ponazywać słowami, to naprawdę pomaga. I tylko właśnie, czy Państwo się wezmą za to, bo to też inna rzecz. No właśnie dlatego wszystko po to, żeby się nie bać. Dlatego tak, całe to wypisywanie się naprawdę pomoże. Także to wszystko, co mam do przekazania. Wszystkiego dobrego i się uda. Proszę się z odwagą skonfrontować z tym, nie uciekać. To wszystko. Dziękuję.